Cześć Arturze.
Witam serdecznie.
Spotykamy się, aby przybliżyć naszym widzom trzy komiksy wydane w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku przez oficynę Lost in Time. A są to... No, powiedz coś.
Ja wymieniam?
Tak, tak, żeby nie było, że tylko ja.
Oczywiście. Komiks Fox, y, Ergün Tułacz, trzeci, bardzo istotny w mojej ocenie, Jednoręki i Sześć palców.
<laughs> Świetnie. Może na początek sięgnijmy po frankofoński klasyk od Belga Didiera Comèsa. Ergün Tułacz to zbiorowe wydanie dwóch pierwszych kolorowych historii Comèsa i dotyczących tytułowego wędrownika. Wiesz co, myślę, że można byłoby od razu wyjaśnić, kim on jest. Wystarczy otworzyć na stronie jedenastej i powiedzieć, e, przeczytać, przeczytać to, co on o sobie mówi.
Mhm.
Pochodzę z bardzo odległej planety, która nazywa się Ziemia. Jej mieszkańcy myślą wyłącznie o toczeniu wojen. Zbuntowałem się przeciwko jej przywódcom. Zostałem wygnany i jestem skazany na tułaczkę. Bez końca. Na co wskazuje czarny dysk, który noszę na piersi. To dlatego teraz zwę się Ergün Tułacz. I, i w sumie można zdradzić czytelnikom, że tyle o nim wiemy. E, niewiele więcej. E, ale to nie on tutaj jest najważniejszy, a sytuacje, w których świadomie, a bardziej nieświadomie jest wplątany. Chciałbyś coś powiedzieć co nieco o tym?
No mówi, mamy do czynienia z komiksem, który ma swoje lata, bo, bo mówimy chyba pierwszy tytuł to około połowy lat siedemdziesiątych tamtego wieku, pierwszy tom, czyli mam na myśli ży-, e, Żyjącego Boga, a Władcy Ciemności to początek lat osiemdziesiątych. Dwie pierwsze, e, części z czterech tego komiksu. I faktycznie mam wrażenie, może zgodzisz się ze mną, Sylwku, że Didier Comès rzucił, e, naszego bohatera, e, w kosmos, w jakąś podróż taką po innych planetach, ale tak naprawdę chciał nam trochę opowiedzieć o naszej własnej planecie.
Ale rzeczywiście. Mhm. Tak, tak.
Tak to, tak to odebrałem. Tak to odebrałem. Pierwszy, może taki fabularnie, pierwsza historia Żyjący Bóg fabularnie, taka klasycznie skonstruowana, bardzo ciekawy świat przedstawiony, ciekawie skonstruowany. Ja oczywiście takie klasycznie dwie antagonistyczne strony, które są walczą w imię czegoś, o czym się oczywiście dowiadujemy. No i druga, drugi Władca Ciemności, taki bardziej oniryczny, bardziej taki nieoczywisty, senny, historia taka niczym z koszmaru sennego, też dająca dużo do myślenia czytelnikowi. Naprawdę Bardzo interesujący tytuł.
Tak, w pierwszym, w pierwszym opowiadaniu, od razu pokażę okładkę, Żyjący Bóg, bohater trafia na planetę, gdzie mieszkańcy stali się ofiarami przemocy przez bóstwo, które czczą. Natomiast w drugim opowiadaniu, też pokażę okładkę, Władca ciemności to opowieść, tak jak wspomniał Artur, bardziej metaforyczna, metafizyczna. Władca ciemności kontroluje umysły. Ergün stawia czoła nie tylko tyranowi, ale też konfrontuje się z własnymi lękami. I też słusznie co powiedziałeś, oba teksty, one już mają swoje lata. Mają już ponad pięćdziesiąt lat. Ale pomimo tego, ile już lat mają, to ja czytałem oba komiksy z ogromną przyjemnością, z wielką przyjemnością i nawet powiem, że byłem bardzo zaskoczony właśnie tym, że dzisiaj, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, można naprawdę w taki sposób zaznajomić się z, z leciwą, powiedzmy, tak, z tak zwaną ramotką. Co, co jest siłą tego komiksu? Myślę, że właśnie to też, co już zdradziłeś, ten uniwersalizm. To jest, to jest przesłanie obu historii. Ona dotyka współczesnych naszych tych problemów. Tego, co... tych bolączek, po prostu naszych bolączek.
Tak, zgadzam się z tobą i Żyjący Bóg faktycznie już minęło pięćdziesiąt lat od y, powstania tego tytułu. Chyba Władca Ciemności jeszcze tej pięćdziesiątki nie ma, ale to nie zmienia faktu, bo to i tak są wie, dużo, duża liczba, wiele lat i, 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 no i siłą jest właśnie jednak to ponad...
Wiesz co? Ma. Ma, już ci pokażę, tak żeby od razu uspokoić naszych widzów.
Tak,
Władca ciemności został narysowany przez Comèsa w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku.
tak, poproszę.
E, Więc z...
A ja, a ja myślałem, ja myślałem właśnie, że Żyjący Bóg, a Władca, no to dobra, no to są szczegóły.
tak, on został narysowany. Zresztą e, przeczytajcie sobie to, co tutaj jest, to jest bardzo ciekawa historia z, też i z planszami, bo narysowane, opublikowane, wydane to, to nie jest to samo. Niemniej jednak, tak, one już mają e, no, no, pół wieku, ponad pół wieku e, za sobą, więc to jest, to jest coś niesłychanego. Tak dobrze się to czyta.
Ja się zastanawiam, czy wydawnictwo Lost in Time wyda kolejne dwa tomy narysowane przez Frederika Petersa. Wypadałoby.
Tak, myślę, że to jest kwestia czasu. Ja serdecznie polecam tę lekturę. Ona jest bardzo aktualna, refleksyjna fabuła po mistrzowsku połączona z sci-fi, a ten archaiczny styl rysowania, który teraz widzicie, On nadaje tylko uroku i klimatu. Naprawdę, podkreślaj.
Właśnie miałem cię, miałem cię pytać, tak, miałem cię pytać o, o rysunki, czy ci się podobają.
Mhm. Bardzo mi się podobają, ale jak, jak widać, one są archaiczne. To już nie jest ten styl, który, który my na co dzień obcujemy ze współczesnymi komiksami.
Hmm.
Ale on fantastycznie nadaje ten klimat tej jednej, jak i drugiej opowieści. Ja jestem zachwycony w ogóle tym komiksem.
Polecamy.
Fox, wydanie zbiorcze od znanego już nam scenarzysty Jeana Dufaux. Omawialiśmy kilka komiksów tego scenarzysty, między innymi Dwie maski, Łupieżcy Imperiów czy Dom Asherów. Ale przyznam ci się otwarcie, Arturze, że to Fox wywarł na mnie największe wrażenie, ale wiesz dlaczego? Bo od samego początku trzymał moją uwagę i nie chciał puścić.
Dlaczego?
Tak świetnie skonstruowana została ta fabuła, tak mocno enigmatyczna, tak mocno tajemnicza. I wiecie co? I w tym momencie, jak już otworzyłem tę pierwszą stronę, to chcę wam przybliżyć chociażby te, te pierwsze kadry. O co, o co w tym chodzi? Dlaczego to tak trzyma w napięciu od samego początku? Mamy tu jakąś kopalnię. Nagle jest wybuch w tej kopalni, a ekipa ratunkowa słyszy jakiś wydobywający się z, z tunelu, zaspanego tunelu, śmiech. Okazuje się, że wychodzi z, z niego człowiek nieadekwatnie ubrany do, do kopalnianych warunków i jeszcze mało tego mówi po angielsku. Jak się okazuje, znajduje się w szpitalu, starają się od niego wydobyć jakieś informacje. Tutaj już jakieś dziwne też i sytuacje się wydarzają i natychmiast, praktycznie na kolejnej planszy dowiadujemy się, że z tego szybu wydobywa się jeszcze kolejna jakaś postać. Jakaś znowu tajemnicza. O co chodzi? Co się dzieje? No nie wiemy, ale wiemy natomiast, że tą postacią jest główny bohater. W sensie ta osoba, która jest w szpitalu, żeby nie było, bo to mówię o dwóch osobach. Nazywam się Alan Rupert Fox. Jestem Amerykaninem i podczas, i podczas wojny służyłem w U S A F. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym mój, sa- mój samolot został zestrzelony nad Francją. Jak to możliwe? Dlaczego on znalazł się w tej kopalni? Co tam się zadziało? A później jest tego cała masa, masa pytań, masa przygód, które, no popatrzcie jeszcze na na to. Masa przygód w ponad trzystostronicowej mm, publikacji. Więc na razie tyle ode mnie. Oddaję Ci głos, Arturze. Opowiedz, jak tobie się to czytało.
Mam wrażenie, że <laughs> mam wrażenie, że Jean Dufaux dał e, upust swojej fantazji i chciał stworzyć taki konglomerat historii kryminalnej, przygodowej, e, z odrobiną fantazy, z takim suspensem e, fajnym i tak, tak masz rację, ten komiks łapie od początku fabularnie za przysłowiową spinę i trzyma do końca, nie puszcza e, i porywa nas w ten wir tych wydarzeń e, przez e, Egipt, Stany Zjednoczone, Szkocję. E, no to jest taki roller coaster wielu gatunków, w którym Dufaux pokazał, że potrafi skonstruować fabułę przygodową, intrygującą, która wciągnie czytelnika i właśnie tak Fox nas wciągnął od początku do końca i te trzysta stron, nie wiem jak tobie, Sylwko, ale mi to przeleciało bardzo szybko.
No, jak najbardziej. To jest fantastyczna, bardzo ciekawa historia. Ja lubię tematy egipskie, tematy starożytne, a tutaj mamy miks, po prostu miks fantastyki, thrillera, jakiegoś kryminału, jakieś motywy związane z egiptologią, fantastyka historyczna, odkrywanie z starożytnych tajemnic. No coś, co ja osobiście bardzo lubię, a to odkrywanie no nie do końca też jest takie oczywiste. Spory element tutaj jest fantastyczny. Tu jest bardzo dużo z fantastyki, ale też i scenarzysta bawi się nie tylko tym, ale i przemyca wierzenia starożytnych. Mamy tutaj, popatrzcie na te kadry. Jak pięknie, jak fantastycznie to jest narysowane i przy okazji jeszcze przemyca tę wiedzę. Wiedzę o, o tamtejszych, tamtejszym społeczeństwie, o politeizmie, o, o bogach właśnie związanych z Egiptem. W pewnym momencie ja zachwycałem się przede wszystkim tymi kadrami. Tutaj mamy tę scenerię egipską. W takich detalach, tak szczegółowo skonstruowana, że to zachwycało mnie przez dłuższy czas.
Ja jestem też pod wrażeniem pracy Jean-François Charlesa, bo, Charlesa, bo no fajny, fajny progres na, na przestrzeni tych kolejnych tomów, gdzie już finalnie ostatni, ostatni tom noszący tytuł Los Alamos Trinity naprawdę zrobił na mnie wrażenie graficznie. Pan Charles się bardzo fajnie wpisał w konwencję Jeana Dufaux. Panowie stworzyli bardzo fajny tandem, który dla wszystkich miłośników frankofonów z dobrą fabułą przygodową, z taką, z dreszczykiem emocji, z, i z naprawdę z masą y, takich y, naprawdę intrygujących i, i, no i takich sensacyjnych momentów, no to to jest doskonały komiks, naprawdę. I tutaj nic nie, nic nie jest w stanie jakby zrazić, a więc, powiem więcej, ten komiks przyciąga. Po raz kolejny pochwalę wydanie Lost in Time, jak wydało ten komiks, jak on jest, jak on jest, jak on jest złożony, jak to, no, no, po raz kolejny prezentuje się to bardzo dobrze. Lost in Time przyzwyczaił nas do naprawdę bardzo fajnych wydań. Kolejna twarda oprawa, kolejna cegiełka na, na półkę. I myślę, że miłośnicy frankofonów i nie tylko, nie mogą być zawie- czuć się zawiedzeni.
Zdecydowanie. To jest integral łączący siedem zeszytów, z czego, z tego co pamiętam, tam pięć, pięć albo sześć pierwszych skupionych jest na, na tym Egipcie.
Tak. Mhm. Tak.
Dopiero następne dwa, dwa tomy no już opowiadają o innej historii, o innych sytuacjach, ale gdzieś tam się to też przeplatają i bohaterowie.
Mhm.
Więc jestem też mile, kolejny raz mile zaskoczony. Tak, i przechodzimy do komiksu, który mm, przekazałeś mi tutaj tak e, informację, że e, najmile ci się czytało, taki naj, najciekawszy, najlepszy dla ciebie, tak?
Tak, tak. Bo jestem fan, bo jestem, jestem wielkim fanem Ram V.
Jednoręki i sześć palców.
Ram V to jest mój ulubiony, jeden z ulubionych scenarzystów.
Tak, na początek warto wskazać, kto odpowiada za ten komiks. No tutaj mamy głośne nazwiska. Topowi scenarzyści, topowi ilustratorzy przedstawiają kryminał. I ten kryminał jest niezwykle ciekawy, niezwykle wyjątkowy, bo składa się z dwóch części. Z dwóch miniserii. Właśnie Jednoręki i Sześć palców. I te zeszyty tutaj, one są ułożone naprzemiennie. Tym sposobem wyłania się ciekawy zabieg narracyjny. Ale pierwotnie one powstawały oddzielnie.
Mhm. Jak ci się podoba to zestawienie?
Wiesz co, bardzo lubię takie zestawienia. Z czymś takim miałem już do czynienia w przypadku Jokera i Harley Quinn. Kilka, kilka razy gdzieś tam miałem styczność z takim z taką formą opowiadania. Bardzo dobrze. Zresztą fantastycznie to się ogląda, bardzo dobrze się czyta. Chcesz opowiedzieć, czy ja mam streścić?
I opowiedz, opowiedz, no streść śmiało.
Dobra. No to tak, Jednoręki, Jednoręki skupia się na detektywie, który miał przejść na emeryturę, jednak ponownie zostaje wciągnięty w śledztwo, gdy morderca pozostawia odcisk z deformacją, szóstym palcem. I tak przechodzi się do mordercy. Poznajemy jego motywy, jego cele. Każde zabójstwo jest starannie zaplanowane, a ślady są zagadkami dla detektywa. I spojrzałem jeszcze na stronę wydawcy, który określa ten komiks mianem, muszę zobaczyć, dla fanów Łowcy Androidów, Ghost in the Shell i Czarnego Lustra. I teraz poproszę ciebie, wyjaśnij dlaczego. <laughs>
Dlatego, że jest to e, połączenie klimatu e, science fiction, który w tych wszystkich trzech, e, szczególnie w tych dwóch pierwszych, czyli Łowca Androidów i Ghost in the Shell dominuje, aczkolwiek w Czarnym Lustrze też mm, w dużej mierze jest to często świat przyszłości bardzo, mm, bardzo wykrzywiony i taki niepokojący, dystopijny nawet momentami. No i jednak noir, gdzie każdy, kto miał do czynienia z Łowcą Androidów i z chociażby niektórymi odcinkami Czarnego Lustra, również musi się z tym zgodzić. To jest takie połączenie, połączenie, to jest taki świat przyszłości pozbawiony tych niesamowitych fajerwerków wynikających z tych laserowych możliwości i całego tego blichtru kosmicznego, a jednak bardziej stopiony w mroku. I to mi się podoba.
Mhm.
Ja taki klimat lubię.
E, tak, komiks ma silne elementy sci-fi, e, opowieść w przyszłości, jest zaawansowana technologia, sztuczna inteligencja odgrywa tutaj ważną rolę e, i wszystko w bardzo klimatycznej szacie graficznej zostało tutaj stworzone.
Mhm.
I z uwagi na to, że to są dwie miniserie, to sami też zauważyliście, że mamy dwa style graficzne. Jeden taki bardziej przytłumiony, taki bardziej noir.
Mhm.
Fantastycznie też i pokazane są kadry, padają na, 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 na twarze, na jakieś gesty, na jakieś elementy. Natomiast druga, drugi styl jest cieplejszy. Mam wrażenie, że taki paradoksalnie cieplejszy, bo pokazuje świat widziany oczami mordercy. I, i może gdzieś tu taka perswazja tutaj się wkrada, aby nieco ocieplić wizerunek tego złoczyńcy, ale za dużo też nie chcę powiedzieć.
Mhm. No to jest ciekawy zabieg scenarzysty, żeby tak troszkę wywrócić nam tutaj te bieguny, prawda? I nie, nie tak, nie tak czarno-biało poprowadzić tę fabułę, a jakby lekko, lekko nam namieszać w głowach i chyba nam trochę namieszał.
Ja jestem w ogóle fanem tych wycieczek wydawnictwa Lost in Time do wydawnictwa Image Comics, bo za każdym razem jak tam lądują, jak Marcin ląduje ze swoimi wyborami, to jestem zadowolony i po, po raz kolejny mnie nie zawiódł.
Mhm. To obowiązkowa lektura dla miłośników mrocznych i zawiłych historii. Trzyma w napięciu praktycznie do samego końca i dosyć oryginalny zabieg z tymi dwoma seriami. To bardzo fajne. Bardzo lubię takie, takie sytuacje. Tylko że w tym momencie my już mamy integral i, i w sumie można czytać tak, jak to pierwotnie sobie założył scenarzysta, a można tak, jak my tutaj mamy w tej książce. No i dobrze, dobrnęliśmy do końca. Ciebie najbardziej z tego pakietu zauroczył Jednoręki i Sześć palców.
Tak, dokładnie tak.
Ja, ja ci powiem, że ja nie wiem. Nie wiem, który komiks najbardziej. Myślę, że zachwycił mi pod względem przesłania Ergün Tułacz. Ja byłem zauroczony w szczególności tym drugim opowiadaniem.
Mhm.
Bardzo dużo aluzji do, do, do wydarzeń historycznych, do, do postaci ważnych też historii, do wierzeń, religii, mocno uniwersalny. Fox to jest kapitalna historia przygodowa, więc jak najwięcej takich też i opowieści chcę. Natomiast Jednoręki i Sześć palców, jak mówisz, to jest ten taki gęsty kryminał futurystyczny, więc uważam, że początek do roku dwa tysiące dwudziestego piątego to z przytupem.
Uch.
Naprawdę.
Bardzo mocny, bardzo mocny wejście, bardzo mocne wejście w rok dwa tysiące dwudziesty piąty przez wydawnictwo Lost in Time i już zapowiedzi na kolejny miesiąc pokazują, że nie schodzą, z, nie, no nie ma zejścia z poziomu, będzie utrzymywanie tego wysokiego lotu.
Bardzo mocny. Mhm. Więc nie wiem, który komiks e, najbardziej wam polecić, e, chociaż nie wiem, no gdzieś tam w głębi serca czuję, że ten Fox, e, nie Fox, przepraszam, Ergün Tułacz e, najbardziej skradł moje serce, ale gdzieś tam podświadomie Fox się pojawił, więc macie odpowiedź.
A może, może niech e, nasi widzowie ewentualnie w komentarzach sobie pozwolą, czy na Facebooku, jak filmik będzie umieszczony, czy na Instagramie, czy na samym YouTubie. Chętnie e, zobaczymy, który wam się najbardziej podobał.
<laughs> Koniecznie dajcie znać i, i dzięki Arturze za fajną pogadankę o naprawdę świetnych komiksach.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Cześć!